Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Marta Chowańska, Twoja osobista wizażystka, i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak użyć magicznego olejku w makijażu. Na co dzień pracuję z kobietami, ucząc je, jak być piękniejszą, bardziej pewną siebie, bardziej przedsiębiorczą. Rozwijam zespoły sprzedażowe luksusowej amerykańskiej marki kosmetycznej Mary Kay oraz jestem dyplomowanym mistrzem wizażu i stylizacji. Moja praca to moja prawdziwa pasja i z przyjemnością dzielę się z Wami swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, tak żebyście mogły przejść prawdziwą metamorfozę zewnętrzną, jak i również wewnętrzną. I dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób możesz użyć olejku. Jest to olejek z naszej najnowszej linii Naturally. Jest to olejek odpowiedni do skóry wrażliwej, testowany dermatologicznie, nie zapychający porów i przypomina w swojej konsystencji troszeczkę takie suche olejki. Fantastycznie nawilża skórę, skórę twarzy, skórę ciała, skórki paznokci, nawet włosy. Jest to produkt bardzo uniwersalny i ja pokażę Ci, w jaki sposób profesjonalni wizażyści stosują ten olejek, żeby zrobić prawdziwą magię, jeśli chodzi o efekt makijażu. W tej technice sięgam po mój ulubiony podkład mineralny, to jest podkład matujący od Mary Kay w odcieniu beż C sto trzydzieści. Wyciskam odrobinę na dłoń i dodaję do niego dosłownie pół kropelki olejku. Malutką ilość. Co to sprawi? Dzięki temu podkład zmieni swoje właściwości i zmieni swoją konsystencję. Stanie się bardziej aksamitny, bardziej nawilżający. Mimo że jest to podkład matujący, to, zyska, to skóra zyska taki bardzo satynowy, zdrowy blask. Poprawi się faktura skóry, poprawi się efekt podkładu, jak i również będę miała cały dzień uczucie takiego bardzo przyjemnego nawilżenia. Można podkład aplikować palcami, blenderkiem bądź pędzelkiem. Ja do tej techniki polecam najbardziej pędzel bądź blender. I zaczynam sobie po prostu, najpierw rozmieszałam cały produkt na dłoni i zaczynam sobie delikatnie wklepywać raz przy razie w całą buzię, budując aksamitne krycie i nadając skórze zdrowy blask. Już wcześniej miałam nałożony korektor pod oko, jak i również korektor przykrywający zmiany zaczerwienienia i takie zmiany naczynkowe. A teraz raz przy razie wklepuję podkład z olejkiem i uzyskuję jedyny w swoim rodzaju efekt, tak zwany, to jest tak zwany dewy look, czyli skóra niby aksamitna, niby rozświetlona, mówię niby, bo nie jest to taki typowy, typowy mocny blask, ale równocześnie super przykryta, super gładka i bardzo satynowa.
Jedną z technik było też łączenie kremów nawilżających czy takich właśnie lekkich emulsji z podkładem, po to, żeby uzyskać taki efekt face and body, czyli zarówno ciało, jak i twarz są perfekcyjne, są wygładzone, są przykryte wszystkie niedoskonałości, ale to wygląda bardzo naturalnie. Dodatek olejku nie tylko zwiększa właściwości pielęgnacyjne podkładu, ale właśnie daje ten super naturalny, super zdrowy efekt. Zaraz nałożę z drugiej strony i pokażę Wam efekt końcowy. I w przypadku tej techniki mniej olejku naprawdę znaczy więcej, dlatego że nie chodzi tutaj o ilość kropli, którą dodasz, ale o ich dobre połączenie z masą, ze strukturą podkładu. I dzięki temu buzia jest gładka jak aksamit, a światło odbija się w bardzo, bardzo naturalny sposób. Zawsze nazywam takie makijaże makijażem z najwyższej półki. I jak widzicie, tak się prezentuje efekt końcowy. Skóra jest niezwykle aksamitna, a przy tym niesamowicie nawilżona i taka gładka w dotyku. Mam wrażenie, jakby była nakremowana, a dodatkowo nie tłusta, także po prostu nie mogę oderwać oczu od lusterka. To jest jedna z tych technik, która za każdym razem mnie zachwyca i jestem zachwycona konsystencją i strukturą tego olejku, który właśnie idealnie nadaje się do połączenia z wszystkimi podkładami płynnymi Mary Kay. I na sam koniec możesz wziąć jeszcze odrobinkę olejku na dłoń i wklepać o tutaj, czyli w szczyty kości jarzmowych. Możesz też nawilżyć im usta, łuk brwiowy i dać efekt, tym samym efekt niezwykle zdrowej, gładkiej skóry, gdzie nie zwraca uwagi ilość makijażu, ale właśnie ten zdrowy, piękny, pożądany blask. Także mam nadzieję, że ta technika Ci się spodobała. Jeśli kochasz łączyć makijaż z pielęgnacją, jeśli kochasz mieć kosmetyki o nowoczesnych formułach, wielozadaniowe, które dotrzymują Ci kroku, dotrzymują Ci tempa na każdym kroku i tak naprawdę podkreślają piękno Twojej skóry i pielęgnują przez całą dobę, to zachęcam Cię serdecznie do spróbowania luksusowej kolorówki Mary Kay, jak i również nowości, czyli tego wspaniałego olejku, który połączony z Twoim podkładem nada mu zupełnie nowy efekt, zupełnie nową jakość. A jeśli jeszcze nie masz swojej przyjaciółki od piękna, to serdecznie zapraszam Cię na priv. Napisz do mnie wiadomość, a z przyjemnością pomogę Ci dobrać idealne kosmetyki dla Ciebie. Dziękuję, że byłaś ze mną, dziękuję, że oglądałaś. Zapraszam do kolejnych odcinków, które pojawiają się w każdy wtorek o osiemnastej na YouTube Marta Chowańska oraz na fanpage'u Marta Chowańska Makeup Charm. Tymczasem pozdrawiam Cię ciepło i jeśli dzisiaj jeszcze nikt Ci tego nie powiedział, to chcę Ci powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Przytulam Cię mocno i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!